Za moimi plecami mur jak mur. Nie jest to mur berliński na pewno. Jest to mur wokół ambasady Chin w centrum Warszawy, czyli w stolicy. A jeżeli chcecie wiedzieć, jaka jest prawdziwa historia Wielkiego Muru Chińskiego, jakie legendy się w nim wiąż- z nim wiążą i czy naprawdę jest widoczny z kosmosu, to zachęcam Was do wyjątkowo ciekawej lektury o faktach i mitach pana Radosława Kotarskiego. W tej chwili, tutaj, w tym rogu, o tutaj, wyświetla się, moi drodzy, e, tytuł tej książki. Zapraszam do lektury, naprawdę warto. Wiele ciekawych historii. Możecie się między innymi dowiedzieć, o czym ja się dzisiaj dowiedziałem, że Adam i Ewa tak naprawdę nie spożywali jabłka. Nie ma na to dowodów. Chcecie wiedzieć więcej? Przeczytajcie tą książkę. Do usłyszenia, miłego dnia, cześć.